Siemanko wszystkim, witam Was na kanale HerpetoHobby. trzeciego marzec dwa tysiące dwudziestego czwartego, oczka wodne dla płazów. Wyjątkowo ciepły luty i pierwsze dni marca sprawiają, że przyroda bardzo szybko budzi się do życia. Z wielu miejsc Polski docierają sygnały o migrujących płazach, gdzieniegdzie nawet pojawia się skrzek. dwudziestego szóstego lutego na facebookowej grupie Płazy i Gady pojawiło się doniesienie o wybudzonej z zimowego spoczynku rzekotce, co jest chyba absolutnym rekordem. No przynajmniej ja nie słyszałem o tak wczesnej ich aktywności. U mnie na ten moment widziałem dwa samce żaby trawnej i jednego samca traszki grzebieniastej. Pierwsze kwiatki pojawiają się dookoła moich oczek. Bardzo lubię ten wczesnowiosenny element flory. Jesienią planuję wsadzić jeszcze sporą ilość śnieżycy wiosennej, której niestety aktualnie nie posiadam. Jeden z rododendronów, ten rosnący przy mniejszym oczku, nieco ucierpiał przez mrozy, ale myślę, że powinien dojść do siebie. Dwie obudowane kamieniami kastry, które postawiłem tutaj w ubiegłym roku, są znów wypełnione po brzegi wodą. Jesienią całkowicie je opróżniłem, żeby pozbyć się drapieżnych owadów. Laurowiśnie, super krzew dla rzekotek, w tym miejscu wsadzono akurat w celu osłonięcia altany. Hortensja pnąca ma już duże pąki. Mam nadzieję, że zapowiadane w przyszłym tygodniu przymrozki ich nie uszkodzą.
Wyłonił się akurat jeden samiec żaby trawnej. Tak jak mówiłem na początku, widoczne były póki co dwie sztuki. Liczę na to, że nie będzie już żadnego większego powrotu zimy. Jeżeli pogoda dopisze, to obstawiam, że za jakieś dwa trzy tygodnie powinien pojawić się skrzek żab trawnych. No a w drugiej połowie kwietnia czekam oczywiście na rzekotki. To wszystko na dzisiaj. Dzięki wszystkim za oglądanie i do następnego.